Cześć, witajcie. Na dzisiaj przygotowałam znowu kolejny wzór dla Was, do Waszej kolekcji. Wzór ażurowy z malutkim warkoczykiem. Wzór, który się bardzo łatwo dzierga. Nie boję się tu powiedzieć na początku, że jest to wzór również dla początkujących. Po prostu odważcie się, spróbujcie, pokażę Wam to powoli, jak to zrobić. Tu jest jego lewa strona, jak widzicie, chyba na pewno zauważyliście, że zrobiłam tutaj 4 raporty na szerokość. Raz, dwa, trzy, 4 i 3 raporty na wysokość. Liczba oczek jest podzielna przez 9. Mamy w pierwszym rzędzie, jak widzicie, 3 oczka lewe, to są te na czarno zaznaczone i później są oczka prawe. Parzyste rzędy przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Jak widzicie, w pierwszym rzędzie zrobiliście tutaj prawe oczka, więc one w parzystym rzędzie drugim schodzą Wam jako lewe oczka i tak też je przerabiacie. W trzecim rzędzie mamy nasz warkoczyk. Warkocz, który przerabiamy w ten sposób, że te 3 pierwsze oczka bierzemy na drut pomocniczy, czy na drut do robienia warkoczy, obojętnie na co to weźmiecie, czy nawet na taką agrafkę zwykłą i zostawicie przed robótką. Kolejne 3 oczka przerabiacie na prawo i później przerabiacie te z drutu pomocniczego również na prawo. Przekładacie je znowu na lewy drut i przerabiacie na prawo. Następnie macie czwarty rząd parzysty, znowu przerabiacie, jak oczka schodzą z drutu i w piątym rzędzie, popatrzcie, mamy dwa oczka, tu są zaznaczone ze skłonem, dwa oczka razem, które przerabiamy ze skłonem na prawo, dwa narzuty jeden po drugim i dwa oczka razem ze skłonem na lewo. Następnie mamy jedno oczko prawe. Odwracacie robótkę i tutaj popatrzcie, macie w szóstym rzędzie, macie dwa oczka lewe, wszystko się zgadza, ale tu pierwszy narzut, który robiliście w piątym rzędzie, bo robicie parzyste rzędy od lewej strony do prawej. Ten pierwszy narzut, popatrzcie, przerabiacie na prawo. Natomiast drugi narzut przerabiacie na lewo.
Następnie macie znowu jeszcze dwa lewe oczka i trzy prawe i tak dalej. W siódmym rzędzie macie znowu dwa oczka razem ze skłonem na prawo, narzut, dwa prawe, narzut, dwa razem ze skłonem na lewo. Ale tu w ósmym rzędzie przerabiacie wszystkie oczka na lewo jako pierwsze, 6 oczek i później prawe. Także tu przerabiacie te narzuty już całkiem normalnie na lewo. Postaram się Wam to w trakcie robótki powoli pokazać i wytłumaczyć. Rozpoczynamy, ja już zrobiłam tutaj, będę z Wami robiła dwa raporty na szerokość i jeden raport na wysokość. Rzędy parzyste możecie przerabiać sami, ponieważ tam przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. Tylko w ten jeden rząd parzysty, to znaczy rząd szósty, zrobię z Wami jeden raport, żeby Wam po prostu pokazać, jak przerobić ten jeden narzut na prawo i jeden narzut na lewo. Wzór, który w tej chwili robimy, również nadaje się, możecie wykorzystać na robienie na okrągło. To znaczy wtedy nie macie, macie liczbę oczek podzieloną przez 9, ale nie macie tych oczek brzegowych. Rozpoczynamy. Oczko brzegowe, a następnie mamy trzy oczka, które przerabiamy na lewo. Pierwsze, drugie i trzecie i 6 prawych oczek. Raz, dwa, trzy, cztery i szóste. Raport zakończony, drugi raport, 3 oczka lewe i 6 oczek przerabiamy na prawo. I szóste, i u mnie jest oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Pierwszy rząd zakończony, drugi rząd przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy w trzecim rzędzie i rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie na czarno mamy zaznaczonych 3 oczka lewe. Kolejnych 6 oczek to jest nasz warkocz. Ja muszę tutaj mocno ten mój drut naciągnąć, żebym go nie zgubiła. Kolejne 3 oczka z lewego drutu przenosicie na drut pomocniczy i zostawiacie przed robótką. Kolejne 3 oczka na lewym drucie, zobaczcie, przerabiamy całkiem normalnie na prawo. Nić za robótką jest cały czas.
Następnie te trzy oczka, które macie na tym drucie pomocniczym, na drucie do warkoczy. Nić za robótką. Te oczka z tego drutu pomocniczego przenosicie na lewy drut roboczy. W ten sposób. Nić jest za robótką, popatrzcie. I teraz te trzy oczka również przerabiacie na prawo. Pierwsze, drugie i trzecie. Raport zakończony. Powtarzamy drugi raport. Trzy oczka lewe i 6 oczek, z których zrobimy warkocz. A więc trzy pierwsze oczka przenosimy na drut pomocniczy i zostawiamy przed robótką. Kolejne trzy oczka przerabiamy na prawo. Pierwsze, drugie i trzecie. Oczka z drutu pomocniczego przenosicie na lewy drut roboczy. Pierwsze, drugie i trzecie. I również te przerabiacie na prawo. Raz, dwa i trzy. Ostatnie oczko brzegowe przerabiamy na lewo. To był trzeci rząd. Czwarty przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Tu mamy 6 lewych, później 3 prawe i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy w piątym rzędzie i rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie mamy 3 oczka lewe i jedno oczko prawe, to jest to na niebiesko. Następnie mamy na czerwono zaznaczone kolejne dwa oczka, które macie na lewym drucie. Wsuwacie wasz prawy drut pod przednie ścianki tych dwóch kolejnych oczek. Przeciągacie włóczkę i robicie dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Dwa narzuty. I kolejne dwa oczka przerabiacie razem ze skłonem na lewo, a więc wsuwacie wasz prawy drut pod tylnie ścianki tych dwóch oczek. Jedno oczko prawe. To był pierwszy raport. Rozpoczynamy drugi raport. Trzy oczka lewe. Raz, dwa i trzy. Jedno prawe.
Dwa razem ze skłonem na prawo, a więc pod przednie ścianki i wyciągamy włóczkę. Robimy dwa narzuty, dwa oczka razem ze skłonem na lewo pod tylnie ścianki, jedno oczko prawe i oczko brzegowe. I teraz zrobię z Wami jeden raport w szóstym rzędzie, żeby Wam pokazać po prostu, jak przerobić te narzuty. A więc rozpoczynamy szósty na dwoma oczkiem brzegowym oczywiście, dwa oczka lewe. I popatrzcie, teraz jak spojrzycie na szkic, to macie na początku dwa lewe oczka, patrząc od lewej strony. Następnie macie te dwa narzuty tutaj były. Zobaczcie, pierwszy narzut przerabiacie całkiem normalnie na prawo, natomiast drugi narzut przerabiacie na lewo. Następnie macie jeszcze dwa lewe oczka, pierwsze i drugie. I trzy oczka prawe. To jest pierwszy raport w rzędzie szóstym, drugi raport, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty robicie w identyczny sposób. Siódmy rząd. Rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie mamy trzy oczka, które przerabiamy na lewo. Pierwsze, drugie i trzecie. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, to są te zaznaczone na czerwono, a więc pod przednie ścianki. Następnie mamy jeden narzut. I teraz jako kolejne dwa oczka mamy oczka prawe. I popatrzcie, tu były te oczka, które zrobiliśmy z narzutów. A więc pierwsze oczko przerabiacie na prawo, wbijając się pod tylnią ściankę, natomiast drugie oczko przerabiacie na prawo, wbijając się pod przednią ściankę. Robicie jeden narzut i dwa oczka razem ze skłonem na lewo, a więc wsuwamy drut pod tylnie ścianki. Raport zakończony, kolejny raport, trzy oczka lewe, dwa razem ze skłonem na prawo, a więc wsuwamy prawy drut pod przednie oczka, pod przednie ścianki i przeciągamy włóczkę. Robimy jeden narzut, jedno prawe, drugie prawe od przodu, narzut i dwa razem ze skłonem na lewo i oczko brzegowe. To był już siódmy rząd, ósmy przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Dziewiąty rząd i dziesiąty przerabiacie również tak, jak oczka schodzą z drutu. To znaczy na początku mamy trzy lewe oczka, następnie jest 6 oczek, które przerabiamy na prawo. Chciałabym jeszcze tutaj Wam dodać, że, bo nie powiedziałam Wam tego, Żebyście pamiętali, że w siódmym rzędzie robiliśmy te narzuty. To nie były dwa, jeden po drugim, tylko były dwa narzuty z przerwą z dwóch oczek, <laughs> można powiedzieć. I później w ósmym rzędzie pamiętajcie, że te narzuty przerabiamy jeden i drugi, przerabiamy na lewo. Tam nie ma tego, że jeden na prawo i jeden na lewo. Tam przerabiamy na lewo te narzuty. Zresztą na szkicu jest to zaznaczone. To był dziewiąty rząd, który teraz przerobiłam gadając. Dziesiąty przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. To znaczy mamy tutaj trzy lewe oczka. Następnie, przepraszam, nie trzy lewe, tylko sześć lewych. <laughs> Myślałam, że się pomyliłam. 6 lewych oczek, następnie macie 3 prawe oczka i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, chyba nie obiecałam Wam za dużo. Jest wzór bardzo łatwy, prosty do zrobienia. Szkic możecie sobie na początku tego wideo przypisać. Nie jest duży, więc nie powinniście mieć z tym problemu. I to wszystko, popatrzcie, już zakończyłam 10. rząd i już jestem gotowa. Zobaczcie, w ten sposób wygląda ten nasz kawałeczek, gdzie zrobiłam dwa raporty na szerokość i dwa raporty na wysokość. Mam nadzieję, że Wam się ten wzór spodobał. Ja tutaj jeszcze chciałabym taką krótką może informację do tego dodać, ponieważ tu na szkicu, zobaczcie, macie od razu, ja może odjadę troszeczkę, my mamy znowu gościa tutaj, zobaczcie, tylko łapki są widać. Chciałabym Wam tutaj powiedzieć taką, zabieraj ten ogon, taka króciutka informacja. Jeżeli robicie to na dwóch drutach, tak jak myśmy teraz robili, to moja taka mała propozycja jest, żebyście również tu w tym wzorze zrobili sobie tu dodatkowo jedno oczko, to znaczy na końcu, żeby były dwa oczka brzegowe, bo tu chodzi znowu o to zszywanie później, wiecie? W ten sposób. Nie musicie, ponieważ nie macie od razu tego przeskoku z ażuru, ale to jest taka moja mała propozycja, albo po prostu zrobić te trzy oczka, które tutaj robimy na początku, dodać jeszcze jako oczka dla symetrii również po tych 9 oczkach raportu.
Mam nadzieję, że ja to dobrze Wam tłumaczę w tej chwili. To znaczy, popatrzcie, mam na myśli to, że jeżeli przerobicie tu pierwszy raport, robicie drugi raport, trzeci raport, czwarty, piąty, zależy ile potrzebujecie, to jeżeli robicie na dwóch drutach, żebyście zrobili jeszcze to dodatkowo trzy lewe, które są dla symetrii, rozumiecie? Trzy lewe i później znowu w trzecim rzędzie po ostatnim waszym raporcie znowu trzy lewe i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, żebyście mieli tutaj tą przerwę taką małą. To tyle. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam to na tyle dobrze, że zrozumieliście. Życzę Wam miłego dnia i serdecznie Wam dziękuję za uwagę i już dzisiaj zapraszam na kolejne moje wideo w piątek. Życzę Wam miłego dnia, miłej środy i do usłyszenia. Cześć!